Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w ten urodzinowy, tak, dziś to dziś. Dziś kończę 18 lat, no 19, bo już trochę drapię, więc kończę te 19 lat, kochani. I tu mamy zdrapeczki od Gosi G, która mi wysłała pieniążki na konto i od Meri i Mario po 30 zł. Także wybrałam sobie, co będzie, to będzie. Wiecie, że ja ostatnio mam pecha do zdrapek, dlatego ich już tak nie drapię jak wcześniej kiedyś. Dobrze, kochani, no to co, bierzemy się bez gadania. Nie wiem, które są czyje, po prostu kupiłam za tą kwotę i zobaczymy. Zobaczymy, czy my tu coś wydrapiemy. Król Cash z numerem 15. Tak, z numerem 15. I sprawdzamy. Nie wybierałam, po prostu wzięłam jak leci. Co ma być, to będzie. 36, 37, 15. Także bardzo dziękuję Ci, Gosiu, bardzo dziękuję Wam, Meri, Mario, za ten prezent. I 25. Szukamy też korony albo pliku. I co mamy? Mamy 23. Takiej liczby nie ma. 39 też nie ma. 14 oboczek. 54. Dalej 18. Kolejna 49 nie ma. 11. 34 nie ma. Bardzo Wam dziękuję wszystkim za życzenia urodzinowe. Bardzo miło z Waszej strony. Oby się teraz tylko pospełniały. 27, 53, 17 nie mamy. Dalej 32 nie ma. 42 też nie ma. Widzicie? 28 brak. I ostatni rząd. 58 obok. 47 nie mamy. 21 nie ma.
56 obok <laughs> i 51 nie ma, także tutaj nic nie ma, kochani. Teraz magnetyczne 5, wersja fioletowa. Jeszcze takiej nie drapałam, tego kolorku. Chyba nie. 1, 6, a szukamy piąteczek, prawda? Czarna albo niebieska. 9, 4, 3, 4, 7, 6, 7, 1, no, trójeczka, 8, 7, 8, 9, no nie chcę dać piątki, jedynka, dziewiątka, trójeczka, ósemka i czwórka. Niestety pusto. Teraz bajeczna kasa z numerem 8 i szukamy skrzynka albo worek. Skrzynka nam podwaja lub wygrywające liczby takie jak 38, 7, 29, jedyneczka i 36. Dobra, co my tu mamy? Mamy 31, 32, 14, 21, piąteczka. O, tu jest piątka, widzicie? O, była potrzebna w magnetycznej. 35, oboczek, dwójeczka, oboczek, czwórka, dalej trójka, 9 też nie ma, 26 nie ma, 28, 33, 22, 13 i ostatni rząd 25, 37 obok, nawet po środku, 27, 18 i ostatnia 19. Niestety, kochani, niestety pusto. Jadę do Vegas, 23 numer. Szukamy dolarka czarnego albo zielonego. A mamy gwiazdę. Mamy dolarka, kochani. Pięknie, jest czarny, to dobrze. Winogrono, czyli nie jesteśmy na zero. Słońce, ananas, serducho, ananas, trefl, cytrynka, coś tutaj będzie. Serducho, o jaka miłosna zdrapka. <laughs> Karo, piłka, cytryna, wiśnie, dalej winogronko, słoneczko, dalej winogronko, gwiazdeczka, no dolarek się nie chce powtórzyć, kwiatuszek i ostatnia róża. Pięknie, to co mamy zwrocik? Tak, mamy zwrocik. Dobra, mamy dyszkę, kochani. No fajnie, na pomnożenie będzie. Jadę do Vegas. No i moje ukochane mega linie. Czy one takie ukochane? Zobaczymy. Zdrapka z numerem pierwszym. Dobrze. Szukamy sobie, kochani, symboli, a mamy piórko. Czy mamy piórko? No nie, piórka nam nie dali, widzicie? Albo ja gdzieś ominęłam, ale nie widzę. Dobra, lecimy dalej. Podkowa. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Mamy podkowę. Dobrze. Jedna jest, o tu mamy drugą. I tu mamy podkowę też. Dobrze, chyba wszystkie. Sprawdźmy sobie jeszcze. Tak. No to teraz klucz. Klucz, klucz, klucz. Klucza nie ma. O, nie ma klucza. No dobrze, no to teraz szminka. Tu nie ma. Tu mamy szminkę.
Tu jest szmineczka, o tu są. Dobra, mamy szminki, o i tu są, ale będę piękna. Dobra, mamy szminki, o i tu są jeszcze. Fajnie, szminek troszeczkę dali. Dobrze. Kolejny symbol to słońce. Mamy słoneczko. No jedno tylko. Ale dobre, jedno. Co teraz? Serduszko. Mamy serduszka. Tu nie ma, tu nie ma. Mamy serduszko, kochani. Dobra. Kolejny symbol to korona. Tu nie ma. Mamy koronę. Jeszcze gdzieś. Tylko jedna. Dobra. No to teraz szukamy diamencika. Tu nie ma. Tu nie ma. Mamy diament. Dobra, i to tyle. Kolejny symbol łódź. Tu nie dali, tu nie dali. Tu mamy łódź. No tylko jedno. No tak słabo z tymi symbolami. Teraz prezent. No ciekawa jestem, czy ta zdrapka da mi prezent. Tu mamy prezencik. Tu jest prezent. No i starczy. Teraz sakwa. Sakwa, sakwa. Nie ma sakwy. Teraz kokos. No. Kokos mamy. Tu mamy kokosik. Tu mamy. Koniec dalej. Cytryna. Czy mamy cytrynkę? Nie ma. Dobra, flaming. Tego czegoś też nie widziałam. Nie ma flaminga. No, zobaczcie, ile symboli nie ma. Biedroneczka. Biedroneczka jest. Tu mamy.
Tu mamy biedronkę. No tych biedronek jak na zatrzęsienie, nie? I tutaj już nie ma. Dobra. No to lecimy dalej. Zegar. Czas skończyć ze zdrapkami. <laughs> Nawet zdrapki mi to mówią. Dobrze, tu mamy. Tu mamy. Tu mamy. I tu mamy. Co teraz? Gwiazda. Gwiazda, gwiazda. Gwiazdy też nam nie dali. Rower, rower, rower. Gdzieś ten rower, o tu widziałam, dobrze. Tu jest kolejny. No, wycieczka rowerowa będzie. Tu mamy rower. Kolejny. I tu mamy rower. Lecimy po następny symbol, a jest to ananas. Ananasek jest. I ananasek jest. Dobrze, no to lecimy po następne. Co teraz? Kości. Tu nie ma, tu mamy kości. Mamy kości. Tu mamy kości. I kolejne, o tu mamy. No kości nam troszkę dali. Teraz motyl. O, motyl w ogóle był. A jest motylek, przepraszam, mamy jeden, ale jest. Co teraz? Kłódka. Tu nie ma, tu mamy kłódkę. Tu mamy kłódkę. I tyle. Dalej. Aparat. Fotoaparat, jak go zwał, tak go zwał. Mamy na samym dole. Dobrze. Co teraz? Żółwik. Mamy żółwia. Tu mamy żółwia. Tu mamy. Ok. Dalej. Popcorn. Popcorn jest.
Tu mamy popcornik. Tu jest kolejny. I mamy tu. Dobrze, teraz co teraz? Auto. Nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy furę. O, i popcorn jeszcze się znalazł. Dobra. Tu mamy auto. Tu mamy auto. No i dwa symbole, kochani, zostały to klapki. Klapeczki są tu. Tu mamy klapki. Tu mamy i tu mamy. Ostatni symbol to winogronko. Mamy winogronko. Tu mamy, piłeczka nas zblokowała, kochani. Zobaczcie, ile piłek nas zablokowało. Tu nas lody zablokowały, aparat był. Tu mamy winogronko i żółwik był. No, w bonusie jest dolarek, kochani. Mamy wygraną. Mamy zwrocik 20 zł, ale fajnie. Świetnie. B, P, zgadza się. No, podrapaliśmy sobie na 60 zł, kochani, wkładu od Gosi G i Meri Mario. 30 zł mi wpadło. Dolarek i dolarek. No zobaczcie, w sumie widzicie, mam szczęście do dolarków. Tu dolarek i tu dolarek. <laughs> Może tak miało być. Dobra, 30 zł mi się zwróciło. 30 straciłam. Dziękuję Wam za ten prezent. Dziękuję za to, że oglądacie. No i widzimy się chyba na następnej premierze. Do usłyszenia, kochani. Buziaczki. Pa!